Hello! Dzisiaj przeskakuję do Niemiec, do Hamburga, do browaru Holsten. Piwo Holsten Edel Hamburg seit tysiąc osiemset siedemdziesiąt dziewięć Nordisch Hell, czyli chyba nordyckie piekło. E, piwo zero trzydzieści trzy w pojemności, piękna mała butelczynka, podobno dość dostępne piwko, e, jasne, leciutkie, być powinno. E, typowe Norddeutsch, ale nietypowy smak. Taki jest tutaj opisik. Alkohol cztery przecinek osiem procent. Jakiś rymcerz na koniu na buteleczce. Kapselek również z rycerzykiem. Kapselek dostanie człowieczek, który kapselki zbiera. No i co? Nie czekam, otwieram. Jako że niemieckie, to będzie w kufelku. Kufelek postarałem się znaleźć nie za duży, bo i nie za duże jest piweczko. Troszkę mniej aromatyczne niż piwo z bardziej z północy, które w tym tygodniu też dwa dni temu próbowałem. I pieni się świetnie. Jak to niemieckie piwo na Oktoberfesty czy tam inne. Też ładnie pachnie. Będę tak trzymał, żeby było widoczne. Ładne, jaśniutkie, złociutkie, pieniące się piwko, które otrzymałem od tygrysków, jak i poprzednie z ich podróży. Jeszcze jedno będzie, ale to już na kolejny tydzień, który będzie raz w miesiącu. Tymczasem wasze zdrowie, coś wspaniałego. Na dworze jest teraz upalnie. Termometr pokazuje ponad trzydzieści stopni, ale to kwestia tego, że pewnie był na słońcu. Bo jak jest tak teraz na dworze, to umrę, jak mam zaraz wyjść. Nawet po takim małym piwie. W każdym razie Holsten Edel, skoro jest bardzo dostępne i sprzedawane chyba tylko w tej formie, to polecam spróbować, napić się. Oczywiście schłodzone. Schłodzone jest niesamowicie dobre. Wasze zdrowie, w gardło moje. <clears throat> Piję swoje za twoje. O, tak wymyśliłem. Zdrówko.